Wracamy do Francji, która zmaga się z problemami na torach, dlatego że doszło przy torach pociągów wysokich prędkości, doszło do podpaleń, w związku z tym funkcjonowanie TGV jest mocno zakłócone. Dowiedzieliśmy się, że trasy do tych ataków doszło na trasach dojazdowych do Paryża z północy, z Lille, z Bordeaux na zachodzie, no i ze Strasburga. Czytamy w oświadczeniach operatora kolejowego, że zakłócenia mogą potrwać nawet do końca weekendu i że dyrektor generalny operatora kolejowego poinformował, że mogą dotknąć, uwaga, nawet 800 tysięcy podróżnych. Więc to będzie trudny weekend we Francji. Oczywiście prowadzone jest śledztwo w sprawie tych podpaleń. Według części ekspertów, według francuskich mediów, to mógł być akt sabotażu. Źródłem tych francuskich problemów są właśnie podpalenia przy torach linii TGV. Agencja AFP podaje, za swoimi źródłami oczywiście, że może chodzić, jak już wspomniałem wcześniej, o akty sabotażu. To będzie dokładnie wyjaśniane, ale już teraz Francuzi przeżywają trudne chwile, zwłaszcza na torach. Po pierwsze, dzisiaj o 19:30 startują Igrzyska Olimpijskie. W związku z tym do Francji przyjechało mnóstwo turystów, którzy będą oglądać te zawody, które nie odbywają się wyłącznie w Paryżu. Poza tym to wakacyjny weekend, w związku z tym wzmożony jest też ruch na dworcach kolejowych. Ludzie po prostu wyjeżdżają w różne kierunki swojego kraju, by tam odpocząć. I nagle wydarzyło się właśnie to, czyli masowe ataki, jak powiedział to operator kolejowy, na linię TGV w dzień otwarcia Igrzysk Olimpijskich. Do tego ataku doszło dziś w nocy. Na kilku trasach ruch jest zakłócony. Pokazywaliśmy Państwu mapę wskazującą, które kierunki mogą dzisiaj doświadczyć całkiem sporych problemów, czyli to są trasy dojazdowe między na przykład Bordeaux a Paryżem, Lille z północy do Paryża, a nasz wysłannik do stolicy Francji, do Paryża właśnie, Filip Folczak, jest już teraz z nami. Filip jest na jednej ze stacji, na dworcu kolejowym w Paryżu. No właśnie, Filip, dzień dobry. Powiedz, jak to wygląda wszystko z bliska, jak to funkcjonuje.
Dzień dobry. Jestem na północnym dworcu kolejowym w stolicy Francji, w Paryżu, i to, co tutaj widzę, to przede wszystkim tłumy ludzi, którzy wydają się nie wiedzieć, co dokładnie się z nimi w najbliższym czasie stanie. Jest już informacja, że jeden z paryskich dworców kolejowych do godziny co najmniej 13 Nie będzie odprawiał żadnych podróżnych. Na zdjęciach, które stamtąd możemy zobaczyć, również widać tłumy ludzi siedzących na walizkach. Według informacji, które do nas docierają, nawet 800 tysięcy osób może być dotkniętych tymi atakami. Widzieliśmy przed chwilą mapę i z tej mapy widzimy, że na północy, na zachodzie i na wschodzie doszło do tych aktów sabotażu. Udaremniono akt sabotażu na południu od Paryża.
A powiedz, Filip, czy do podróżnych docierają jakieś oficjalne komunikaty, czy oni są skazani na to, że wiedzę na temat tego, co się z nimi dzieje, muszą czerpać z mediów?
Komunikaty na pewno docierają, bo przy okazji Igrzysk Olimpijskich, które rozpoczynają się tutaj już za kilka godzin, na każdym dworcu są dziesiątki policjantów z długą bronią, dziesiątki wolontariuszy, którzy informują podróżnych o tym, jak mogą gdzieś się dostać, więc te informacje są przekazywane, ale tak jak poinformował francuski operator kolejowy, podróżni muszą przygotować się na to, że znaczna część pociągów może zostać odwołana. Jednocześnie podano również taką informację, że środki za te bilety zostaną zwrócone lub będą mogły te bilety zostać wymienione, więc teoretycznie podróżni nie mają się czego obawiać, ale utrudnienia mogą potrwać nawet do poniedziałku.